Gotowy?
Może zdejmę okulary, bo się boję.
Możesz zdjąć. <laughs> Od tego mikrofonu się odsuń. No idź, wyjdź, wyjdź.
Ale pachnie dziwnie. I co?
Nie, nic, nic, nic. W porządku jest.
Kurna!
<laughs> Popatrz się w moją stronę.
Nie, dzięki, nie, ja nie.
No musisz. Pokaż się tu.
Nie.
No nie bój się. No bo nie mam z przodu, mam ty- masz tylko z boku. Weź głowę do góry na chwilę. Oj. <laughs> Oj. Wiesz co, będę musiała zaraz przyjeść, bo Jezus, czekaj.
To jutro ścinanie na łyso u fryzjera.
Nic się nie dzieje, spokojnie.
Po czole mu farba płynie.
Ta plamka tutaj, to co to ma?
<laughs> To ma tak być. To musi tak zostać, wiesz?
Widzowie, ja się poddaję. Uuu! Uuu! <laughs> Jak pięknie się zgraliśmy.
Go nie poznał.
Ja pozdrawiam.
Polski ninja.
Uuu!
Każdy ma takiego ninja, na jakiego zasługuje.
Musisz jeszcze popatrzeć w moją stronę.
No.
Jezu.
My mamy sumo. Oni mają ninja, tak?
Mogę się jeszcze na bok? No, daj jeszcze na bok. Nie w tą stronę!
To zimne jest!
Dobra, cicho bądź.
Zimne, kurde.
Czekaj, bo masz małą plamkę chyba, wiesz? <laughs> Musisz zobaczyć się w kamerze.
Brodę też, brodę też.
Jak
Dziękuję.
Chyba zostawisz tak na stałe. Czekaj, jeszcze ci tu muszę. Oj. Z tyłu ci chyba nie będę brać, nie?
Okej.
Tyłu na kamerce nie widać, to nie trzeba.
Dobra. Odejdź, Ari, idź. Idź stąd.
Cieszę się, że ci się podoba.
Idź. A pokaż jeszcze na kamerę, strzel sobie. O Jezus, przepraszam. Poczekaj, bo ci wpadło troszkę do ucha.
Dzięki! Taki gifta!
Odsuń się, no pokaż się. O, strasznie ci. Ale to nic.
Nie, nic się nie stało.
<laughs> Łatwo się zmywa bardzo. Czekaj. No jeszcze daj tamtą stronę. No nie bój się mnie, Jezus. Będzie, że cię bije. Się boisz. <laughs> Dobra, no trochę będziesz miał niebieskie, ale to nic, myślę. Może tak zostać? <laughs> Pokaż jeszcze raz na kamerze. Coś krzywo jest trochę. <laughs> Muszę chyba tu jeszcze trochę wziąć. Czekaj, bo jest problem z trafianiem.
Zimno mi, kurde. Tak.
Dobra, weź już przestań.
Jak wyglądam? Chyba dobrze.
Chodź jeszcze na chwilę tu bliżej. No nie bój się. Ci spływa.
On, on chyba jeszcze nie ma słuchawek. Mamy być z nim szczerzy, czy...
Dobra, jest okej.
Czy, czy...
Ty, Multi, słyszysz nas, czy nie?
Ja ci tutaj zostawię.
Pięknie.
Zostawię ci tutaj te waciki. Jak będziesz gdzieś widział, że masz niebieskie na twarzy, to
A, wygląda jakby wleciał z główki w smerfa.
Okej. Dobrze wyglądam.
przeczesać ci włosy jeszcze?
Dobra.
Tak? Nie boisz się?
No.
Dobra, bądźmy mili, powiedzmy mu, że, ładnie, że fajnie wygląda.
Widzę przebarwienia niestety. <laughs> Nie wiedziałam, że to
I broda na czerwono, nie? <laughs> Jak w policji.
Pokaż się jeszcze z przodu. Czemu ty tak przede mną uciekasz?
Ijo, ijo.
Dobra. Super. To zabieram ten ręcznik. Musisz chwilę poczekać, żeby zakładać słuchawek zaraz.
Mhm. Biszkopt, jak coś, jak się tam śmiałeś ze mnie z Sapirem, to ja was uduszę, ja zobaczę wszystkie szoty potem.
Ari, chodź!
Wszystko zobaczę. Wszystko będzie.
Spoko, spoko, oglądaj.
<laughs> Siemanero! Te, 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 re, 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 re.
Tyry! To jest tragedia.
To teraz stream I R L, idziemy na miasto, nie?
<laughs> Dobrze jest, widzowie, mamy to. Mamy to. Teraz zakładamy dynię na łeb i mamy pełen pakiet. Pcz. Jakbym tak do sklepu poszedł, to by było coś.
Jak myślisz, że Adek lepiej jakby chodził po mieście z tymi włosami, czy z dynią na głowie?
Pa. Pa.
Z dynią przynajmniej, by go nie uznali za, wiesz.
Też tak myślę. <laughs>
Kicaty, witam, jestem w miarę nowy w W O T i chciałem zapytać o dodanie do klanu dziesięć złotych.
Czemu ta bitwa nie jest zakończona?
Słyszysz nas już?
Nie mogę zakładać słuchawek jeszcze, ale niedługo. Dzięki, Kicaty, dzięki bardzo!
Myślisz, że napisać mu, że jak założy te słuchawki za dwie godziny, to i tak będą całe niebieskie, czy nie ma sensu?
<laughs>
Wreszcie wyglądasz jak człowiek, dziękuję.
Nie wiem, nie wiem, czy, czy warto go uświadamiać.